Miał Niantic syna, syna jedynego, który zdradzał info wszystkim influencerom. Ta pieśń nie ma końca, bo zawsze znajdzie się obrońca. Społeczność stoi murem i krzyczy właśnie chórem: LetsGoTry! Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Wiem, dziwne, ale <laughs> mam nadzieję, że wam się podoba. Jak tak, to like, subskrypcja. Taka nowość ode mnie, żeby nie było. <laughs> W każdym razie, tego się nie spodziewałem dzisiaj, to naprawdę miałem przygotować do was materiał, który tak naprawdę miał być, skończyć się w pięć minut i to byłoby na tyle. Ale to zrobię na jutro. A dzisiaj, dzisiaj wyjątkowa okazja na to, żeby nie być Vicious-manem, jak to było daw, z dawien czas, dawien dawna, kiedy oczywiście byłem gościem, który treść materiału, który był na dwie minuty, streszczał w osiem. Tak oczywiście teraz troszkę więcej gadam do kogo innego, a mniej do was, więc chyba to na dobre wyszło. Mamy coś, czego się nie spodziewaliśmy. Niantic oczywiście od dłuższego czasu tak naprawdę daje nam feature'y, które są mniej lub bardziej interesujące dla tylko części graczy, a nie całej rzeczy, jak to było oczywiście w momencie, kiedy pojawiły się rajdy. W tej chwili, a mimo że mamy dopiero początek listopada, to oczywiście nowy, nowy sezon zaczyna się od grudnia, ale no wczoraj, co, czym jest oczywiście czwartek, około godziny piętnastej dostaliśmy informację od grupy Hello! Wiem, że w tej chwili mnóstwo osób mówi o tym, że Pokémon jest w tej chwili w niesamowicie wielkim dołku i będzie ciężko się tutaj z tego pozbierać, ale poczekajmy na piątek, bo będzie bomba. I faktycznie dzisiaj pojawiła się bomba. osiem godzin temu, bodajże chyba łącznie to będzie około godziny szóstej, pojawiła się bomba. Bomba odnośnie wszystkiego, co może, może się pojawić w Pokemon Go na przestrzeni kolejnych miesięcy. Oczywiście bierzcie tutaj na, to na chłodno, bo nie są to oficjalne informacje. Są to oczywiście tylko przecieki, które w większej mierze się sprawdzały w dużych, e, dużej mierze. Ktoś prawdopodobnie tutaj już straci pracę, także tutaj miejcie to na uwadze. Sezon Timeless Travels, czyli oczywiście bezkresne podróże. Community Day, szesnasty, siedemnasty, oczywiście tutaj wiemy, jeśli chodzi o to, że będzie recap, czyli um, Community Day w ciągu dwóch dni przez weekend, przez okres oczywiście tutaj dwóch lat, Pokémony z Community Dayów będą ma, miały oczywiście dostęp do unikalnych ataków, które były właśnie w tym czasie. Także to nie jest nowość, także to już wiemy, że ten event, oczywiście jakim jest grudzień, zawsze był najlepszym w Pokemon Go. To jest bez dwóch zdań prawda. Każdy o tym wie. Początek roku zaczyna się niesamowicie. Zwróćcie uwagę. Ósma generacja, oczywiście tutaj e, <laughs> alański hut hut, tak bym to nazwał. Mamy oczywiście jego premiera po raz pierwszy od dłuższego czasu, Community Day na startera. Starter, jakim jest oczywiście tutaj nikt inny jak Rowlet. Rowlet ma premierę swoją, jeśli chodzi o wersję Shiny. Dla mnie jest taki słaby Shiny, ale mimo wszystko. Rowlet. szóstego stycznia i oczywiście będzie on jako Pokémon Super Extra. Słabe. <laughs> Słaba śpiewka, ale będzie mieć nowy atak. Jest to Spirit Shackle.
Za niedługo oczywiście będzie kończył się nasz P V P sezon, więc otrzymamy prawdopodobnie informacje odnośnie nowych ataków i być może niektóre Pokémony otrzymają wcześniej Spirit Shackle przed Rowletem. Następnie oczywiście widzimy dwudziestego stycznia jest Classic Community Day i jest to oczywiście na Porygona Tri Attack nie był dobrym Pokémon, nie był dobrym atakiem, ale fajnie się nim bawiło w momencie ci, którzy tak naprawdę wiedzieli, jak wykorzystywać wersję Shadow naszego Porygona. I oczywiście nie zapomnijcie, że nasz Porygon Z jest oczywiście najsilniejszym Pokemonem typu normalnego ze wszystkich. Żebyście tu nie, tutaj czegoś nie pominęli. Chociaż zaraz po bodajże Regigigasie, ale to oczywiście inny, inna historia. Yy, upewnijmy się jeszcze. Nie, tutaj to jest sklep. W sklepie nie mam tych fajnych bajerów, które oczywiście niedawno się pojawiły, które warto kupić. Oczywiście ci, którzy mają hajsy i wiedzą, że to wykorzystają, ale normalnie tego się, no drogie to jest. No ja tutaj szukam na koniec miesiąca, na koniec miesiąca jakichś, jakichś zakupów. Ale e, nasz sezon kończy się za dwadzieścia jeden dni, dokładnie, czyli mam rację, czyli do grudnia końca sezon się kończy, więc będzie nowy atak, nowy update, mamy nadzieję takie. E, także Porygon to jest oczywiście Classic Community Day. Później czwartego stycznia, lutego, sorry, mamy Chansey. Chansey e, do tej pory nie była, ale będziemy mieć oczywiście tutaj informację odnośnie tego, że będzie z jajek, w końcu z jajek, bo oczywiście mają tutaj baby Pokemona i będzie Happiny do zdobycia w wersji Shiny w większej mierze. Szanse będą bodajże jeden do sześćdziesięciu czterech, mogę się mylić. E, ekskluzywne move nie znamy, także tutaj coś pominęli lub też nie było to wyjaśnione od razu. Oczywiście e, Chansey i Blissey jako showcase. Obydwa Pokemony przez, przez ewolucję. Na grudzień będzie Winter Holiday. To, to, to nie jest dziwota. Jednakże będzie w dwóch etapach e, tutaj event i w pierwszej, w pierwszej części będziemy mieć tutaj możliwość odblokowania nowego Pokemona z generacji dziewiątej. Jest to Cetoddle. Zakładam, że to źle to wymawiam. Poprawcie mnie od razu w komentarzach, bo ja wiem, że to źle, źle wymieniłem, źle powiedziałem, ale będzie miał premierę, jest to Pokémon generacji dziewiątej. Także tutaj y, bodajże i nim operowała Grusza, z tego co pamiętam. E, gru, sorry, operował Grusza. E, Shiny Vanillite będzie miał premierę, Wyrdeer będzie miał premierę. Zakładam, że Wyrdeer jest, znaczy on jest typu normalnego, więc tutaj raczej nie będzie nic atrakcyjnego. Ale mamy dwa nowe Pokémony w wersji kostiumowej, Pikachu i coś jeszcze. Będziemy mieć kolejny czapeczkę Mikołaja z dzyndzynkami teraz, jakimiś. Będziemy mieć Catch Mystery, Limited Time Research na Cryogonala, który będzie miał premierę w wersji Shiny. To w styczniu urodzony jest, ma wstać, ma wstać i wstaje Ho-Oh. I w tym przypadku oczywiście będziemy mieć w styczniu nowego Pokemona, jakim jest Shiny Shadow Ho-Oh. Jest to mega bardzo dobry Pokemon i prawdopodobnie będzie miał Może nie nowy atak, raczej nie będzie nowego ataku, ale ten Pokémon w tej chwili już jest mega dobry zarówno na P V P, jak i też na rajdy, więc Shadow wersja będzie miała swoją użyteczność. Także miejcie to na uwadze. Sinnoh startery będziemy mieć oczywiście z gruntów. Do tej pory nie było, więc to jest nowość. Będziemy mieć Varuma z generacji dziewiątej. To jest fajna sprawa. Tutaj będziemy mieć nowego Pokemona, który jest fajny i mi się podoba w ogóle jego ewolucja też jest fajna, świetna. I oczywiście pamiętajcie, że finalna forma bodajże ma cztery rodzaje, bo inaczej ona wygląda. Kanto Tour Classic. Coś, czego się nie spodziewałem nigdy, że, że będzie, ale rezygnują, na, na razie rezygnują z kontynuacji tego mm, trendu robienia turów po kolei, czyli trzecia, czwarta, piąta generacja i tak dalej. Tylko teraz wracają do tego, żeby e, zachęcić być może nowe, e, nowe, nowych graczy właśnie do tego, żeby e, skorzystać z możliwości sfinalizowania Pokédexu z generacji pierwszej. Sorry, ale mnóstwo osób no, przegapiła lub też nie miała możliwości lub jakieś inne okoliczności, okoliczności były, więc mogę to pominąć. Ja jestem happy. Wciąż brakuje mi Farfetch'ta. W lutym będziemy mieć chiński Nowy Rok i będziemy mieć Drampę. No i oczywiście to będzie rok smoka, tak daję głowę, bo to jest typ smoka. Walentynki będziemy mieć wow! Elite Raidy, rajdy wracają i będziemy mieć Enamorusa. Jest to oczywiście czwarty brat, siostrzyczka. Także będziemy mieć Enamorusa, to będzie fajnie, tylko żeby ten Pokémon był do czegoś użyteczny, bo nie wszystkie one były dobre. No i oczywiście teraz, czy ktoś widzi, żeby Landorusem ktoś walczył, mimo że ten Pokémon miał być najsilniejszym? Raczej nie. Bo zabrali mu najlepsze ataki Earth Powera. I oczywiście Karnawał dwa tysiące dwudziesty czwarty będziemy mieć Shiny Oricorio debiut, każda forma. Go Tour Sinnoh Los Angeles będzie miało miejsce, jednak oczywiście Go Tour będzie miało miejsce w różnych miejscach, nie tylko oczywiście w jednej miejscowości, ale Los Angeles było zwykle tym pierwszym, które oczywiście tam premierę miało. No i u nas prawdopodobnie, może nie Barcelona i tak jak wcześniej, tylko zakładam, że będzie albo Niemcy, a ewentualnie Londyn, chociaż Niemcy straciły tak naprawdę w tej chwili troszeczkę więcej, niżeli można było się spodziewać, ale obstawiam mimo wszystko, że to będą dalej albo Niemcy, albo Londyn. No i oczywiście ja spodziewam się, że być może będzie Francja, ale to są tylko moje spekulacje. Go Tour Sinnoh oczywiście będziemy mieć sezon, jako się kończy i będziemy oczywiście mieć możliwość spotkania wszystkich Pokemonów z generacji Sinnoh. Sinnoh się łączy z tym innym, nic innym jak oczywiście z Legend Arceus, gra, która oczywiście wprowadziła nowe Pokémony z regionu hisujskiego. No i oczywiście w tym przypadku będziemy mieć do czynienia nowe, z nowymi Pokémonami, które oczywiście nie będą z generacji dziewiątej, ale będziemy tutaj troszeczkę odska-, odskakiwać od wprowadzenia Pokémonów z generacji dziewiątej na rzecz właśnie Hisui, nie Sinnoh, tylko z Hisui. Oczywiście jest tutaj informacja, że nie otrzymamy Arceusa, Manafiego oraz Fiona. Oczywiście czekają z tym na wielki boom, prawdopodobnie za rok na jakimś GoFestie. Będziemy mieć debiut w postaci Origin Form Dialgi i Palki, więc istnieje możliwość, że w tym roku po raz pierwszy na GoFestie spotkamy nikogo innego jak yy, Arceusa. Basculin White Stripe. Będziemy mieć Rotoma w wersji normalnej, czyli ten neutralny, bez żadnych tam pralek i tak dalej.
Będziemy mieć e, tutaj shiny debiuty, czyli w postaci Shaymina i oczywiście wszystkie shiny z Sinnoh. Oraz dodatkowo oczywiście wykluwać będziemy regionalne Pokémon wersji Shiny, Chinglinga, Chinglinga, Carnivina, Chatota, Pachirisu i kilka koro więcej. Cast kostiumowe, cztery nowe rodzaje Pokémonów, sorry, kostiumów Pikachu. Dodatkowo Regigigas w postaci Encountera z unikalnym nowym atakiem. Oczywiście Shiny do tej pory mieliśmy, więc to nie jest nowość. I to jest tyle z tej broszurki. Ponadto będziemy mieć dodatkowe informacje odnośnie eventu, które będą miały miejsce w miesiąc, w roku dwa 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 dwadzieścia cztery. Eventy, które będziemy oczywiście tutaj e, są wymienione, ale na chwilę obecną żadnych informacji nie ma. Z racji tego, że oczywiście będziemy mieć premierę Origin Form Dialgi i Palki, więc tu oczywiście nikogo innego jak e, starterów z Hisui i oczywiście ich ewolucję spodziewać się możemy w nowym roku, jak najbardziej. Oczywiście będziemy mieć event kaklionowy, także ci, którzy nie ukończyli questu na Jirachi, będziecie mogli tutaj zrobić to właśnie w tym okresie, gdzie będzie na Kecleona event. Raid Day na hisuiańskie startery, także to jest nawet fajne, żeby tutaj robić na te, na te rajdy, na te Pokemony, aniżeli spotykać je na dziko. Tym bardziej, że oczywiście hisuiańskie formy są w najwyższych formach, a preewolucji ich nie ma, tylko najwyższe formy. Hidden Machines wchodzą do gry, oczywiście, które będzie można używać do walk oraz poza walkami. Hidden Machines to jest oczywiście H M-ki, czyli to jest nikt in, nic innego jak te umiejętności, które pozwalają nam, powiedzmy, w oryginalnej serii gier na robienie kata, czyli po prostu cięcie drzew i czy też nawet y, rozwalanie kamieni. H M-ki do czego mogłyby służyć? Nie wiem, ale zakładam, że będą jakieś elementy, które właśnie będą ku temu nam służyły, żeby powiedzmy, nie wiem, odszukiwać jakiego roz-, jakiegoś rodzaju nagrodę lub po prostu będziemy tutaj szukać jakiegoś skarbu. Ja oczywiście wymyśliłem to w pięć sekund, więc nie spodziewajcie się, że to będzie realne. Routy, będziemy mieć event routowy, gdzie oczywiście będą N P C pojawiać się na dziko. <laughs> Fairy Event będziemy mieć oczywiście z nowym Pokemonem typu Shiny Fairy, zakładam tutaj w tym wypadku. Annihilape i Honedge będą mieć swoją premierę. Oraz La, e, Lycanroc w wersji Dusk. Dusk to jest ta, co się robi o, o, o południu. Tak, o dwunastej. Premiera oczywiście tego, co miał Ash bodajże. Mogę się mylić. Nowe ataki oczywiście to już wymieniliśmy. Będziemy mieć oczywiście ponadto dla unikalnych ataków Dialgę, czyli tutaj w tym wypadku Roaring of Time. Special Rend Palkia, to jest unikalny jej atak. Crushing Grip Regigigas, też była informacja wcześniej o tym. Spirit Shackle do Decidueye'a. E, Blawaking Storm Tornadus, Wild Bolt Storm do Tornadusa oraz Sandstorm do Landorusa. Także tutaj e, Earth Powera nie otrzyma dalej. Te informacje, które dzisiaj Wam przekazałem, są nie mniej ważne i interesujące. Także Niantic tak naprawdę nam przygotuje ciekawe eventy. Mam nadzieję, że naszpikowane nie tylko oczywiście tym, co tutaj mamy zaprezentowane, ale ponadto ciekawe feature, które tak naprawdę wzbogacą naszą rozgrywkę i zachęcą Lwią część graczy, którzy odeszła lub też nowy, który przybędzie. Także ja spodziewam się dobrych tutaj czasów, tylko wierzę w to. Dobrych tutaj czasów dla Pokemon Go. Jak to będzie? Zależy od Niantic i od społeczności, która oczywiście wspiera duchem i ciałem tą grę. I to jest tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Widzimy się następnym razem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na zawsze i nie odsubskrybujcie tego kanału. A my widzimy się następnym razem już jutro. Trzymajcie się. Hej!